Witam Was na kolejnej wyprawie. Jest ze mną Żądny Przygód, a gdzieś tam dalej poszedł Jan z Wypraw na Janka i słuchajcie, zbliżamy się powoli do złomowiska pojazdów. Jego historia jest dosyć ciekawa. Ja już widzę tutaj pomiędzy drzewami odbłyski <laughs> szyb. Tak, to są chyba pierwsze już samochody. Mhm. Dokładnie, przyjrzymy się im z bliska. Coś jest tutaj nie tak. Czuję, że ktoś mnie śledzi. Widzi każdy mój ruch. Złośliwe oprogramowanie, natrętne reklamy i strony, moduły śledzące. Surfowanie po sieci staje się coraz bardziej niebezpieczne. Ech. I co gorsza, nawet takie zabezpieczenie nic nie daje. Czy w jakiś sposób mógłbym ochronić swoje dane, aby nie wpadły w niepowołane ręce? Sponsorem dzisiejszego odcinka jest NordVPN, zapewniający kompleksową ochronę podczas korzystania z internetu. Dzięki zaawansowanemu zabezpieczeniu przed złośliwym oprogramowaniem Threat Protection, jednym kliknięciem zablokujecie natrętne reklamy i moduły śledzące. A automatyczne skanowanie adresów URL, jak i pobieranych plików sprawia, że NordVPN to potężne narzędzie cyberbezpieczeństwa. Przy wsparciu ponad 5000 serwerów w 60 krajach nie musisz martwić się o prędkość. NordVPN to najszybszy VPN na rynku. Ale NordVPN to także coś więcej. Obejrzałem już wszystkie pozycje na Netflixie, nie mam co oglądać. Być może Netflix w Meksyku ma ciekawszą ofertę. Wystarczy ustawić swoją lokalizację na Meksyk i proszę bardzo. Już możesz cieszyć się pełną ofertą serialowych tasiemców po hiszpańsku. Widzę także, że na polskim Game Passie nie ma nic ciekawego. A może amerykański Game Pass ma lepsze gry? NordVPN pozwoli Ci usunąć wszelkie ograniczenia geograficzne. NordVPN obsługuje praktycznie wszystkie wiodące platformy, takie jak Windows, Android, iOS, macOS, Linux, a nawet Android TV. Już teraz skorzystaj z wyjątkowej oferty NordVPN. Dzięki kodowi sietraurbex otrzymasz 60% zniżkę. Bez najmniejszego ryzyka możesz sprawdzić działanie NordVPN, a to dzięki 30-dniowej gwarancji zwrotu pieniędzy. Więcej informacji znajdziecie w opisie filmu. Mustang? Ty, to jest chyba Mustang.
Który?
Ten na rogu. Tak, to jest Mustang.
Trochę tak wygląda, no.
Ogólnie słuchajcie, historia przedstawia się tak. Są tutaj głównie Fordy. Jest około 40 sztuk, a to jest dom właścicieli. Ja nie widziałeś tutaj kogoś?
Pukałem do drzwi, nikt nie otwiera.
Nikt nie otwiera.
Ale auto stoi.
Może już tu nie mieszkają.
No to jest.
Słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Za kolekcję tych pojazdów odpowiada prywatny właściciel, który ze swoimi rodzicami mieszka w tym domu, który, jak widzicie, nie jest w najlepszym stanie. Dom został spalony parę lat temu, częściowo i no do tej pory nie doczekał się remontu. Sam właściciel po wypadku w roku chyba 2006, o ile się nie mylę, jest no powiedzmy niepełnosprawny i nie jest w stanie zająć się tymi samochodami. Ogólnie, co ciekawe, znajdujemy się na terenie przyrody, na chronionym terenie przyrody i władze ogólnie okoliczne starały się walczyć z tym składowiskiem złomu, jak to powiedzieli, chociaż według prawa jest to kolekcja zabytków, której nie wolno ruszyć, ponieważ po pierwsze znajduje się na terenie prywatnym, po drugie ma status zabytków. No, jaki jest obecny stan tych pojazdów, widzicie sami. Nie wiem, czy uda mi się podnieść. Aha. Czyli maska położona na maskę. No nie wygląda to dobrze. Te Fordy ogólnie rdzewieją już od przynajmniej roku chyba 2006 tutaj. Chociaż właściciel dalej utrzymuje, że on chciałby je naprawiać, chciałby je wyremontować, ale brakuje mu w tej chwili środków na to. No i no jest to przykry widok, szczerze mówiąc. Szczególnie dla osób, które są fanami motoryzacji. Widać, jak to wszystko niszczeje, w jakim agonalnym stanie jest po prostu ta kolekcja. Jan przed chwilą próbował skontaktować się z właścicielami, podszedł do drzwi i pukał, ale nikt nie otwierał, więc nie będziemy tam wchodzić, zajmiemy się tylko tą częścią. No i niestety, oj, nawet nie chcę tego otwierać, nie chcę używać tej siły, ponieważ boję się, że ta blacha, resztki tej blachy po prostu się rozpadną. No, <sighs> jakie mam tutaj Fordy? Widziałem Mustanga, nie wiem, to są stare modele, naprawdę niektóre ponoć są z lat 60. To jest, kurczę, Ford. Nie, na pewno pomożecie mi w komentarzach określić, co to są dokładnie za modele. No tak czy inaczej, tu są kombiaki. Tam widziałem, tak, Mustanga. Tu jest chyba też Mustang, ale ciężko naprawdę stwierdzić. Tutaj z kolei mamy nowsze trochę modele Fordów, które no pomimo wszystko widać, jaką warstwą już ściółki są zarośnięte. Naprawdę nieruszane od lat. W środku, co ciekawe, słuchajcie, mamy części, co wygląda na części zamienne. Więc wydaje mi się, że rzeczywiście właściciel tutaj chciałby, aha, taki rodzaj zabezpieczenia przed drzwiami, które nie chcą się zamknąć. Pozwolę sobie otworzyć to.
Ta. Mnóstwo części zamiennych. Wezmę to oczywiście, zostawię w takim stanie, w jakim zostałem. Ford Scorpio. Akurat pamiętam w Gran Turismo był ten model. Jeden z pierwszych, jakie kupiłem <laughs> w tej grze. Licznik do 240 wyskalowany, przebieg 162 169. No zamknięty, nie otworzymy. Ale w środku jeszcze nie ma tragedii w porównaniu do zewnątrz. Jak widzicie, lakier tu już odpada płatami.
To jest Decepticon.
Słucham?
To jest Decepticon.
<laughs> Mówisz o tym znaku? Tak to wygląda trochę. Kurczę, no powiem wam, naprawdę szkoda, szkoda tego, to już jest agonia po prostu.
Ale
A to nie jest Citroen?
chyba nadal lepszy niż twój Duster.
<laughs> Niż swoja Honda.
To jest bardzo podobny.
<laughs>
Jak otwieram maskę, to podobny widok.
Ty masz chomika przynajmniej na tym kółeczku. Nie, ale to jest CX Citroen? Dobrze mówię?
Zaraz ci powiem.
Też auto, które jest kultowe, z tego co wiem. Słuchajcie, Mustang. Pierwszy raz Mustanga widziałem w filmie Znikający Punkt. Był także w filmie Death Proof. Ale to nie ten model chyba. Tam był rocznik 70 albo 71. A to jest chyba późniejszy, mi się wydaje.
To jest Renault 17.
To jest Renault 17?
No.
Kurde. Renault miało takie... To mi Citroena przypomina tył, szczerze mówiąc. Bardziej. Wiecie co? Przejdę na drugą stronę. Tędy. Oj, oj, oj. Fu, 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 fu. Oj, chłodnica jeszcze jest tutaj. Szkoda. Bardzo szkoda. Tutaj, nie wiem czy otworzę, ale sami widzicie, taka warstwa grzyba jest już na kierownicy.
Ten tutaj jest załadowany cały częściami zamiennymi.
Tak, ale nie tylko ten, te dwa, tamte dwa, ten Scorpio i obok niego, ten czerwony.
Większość?
Jest mnóstwo części zamiennych w środku.
Tu jest ten samochód prawie całości wypchany po prostu i to są i lampy, i jakieś pojemniki na olej, czy coś podobnego, kable.
Tak. I to samo tam. I powiem ci, to może rzeczywiście świadczyć o tym, że właściciel chciał to remontować, ale po wypadku, no wypadek pokrzyżował jego plany kompletnie. Nie wiem.
Panie, zejdę z ceny 500 zł.
<laughs> <laughs> Tylko nie płacz, jak sprzedajesz.
Niebity.
<laughs> Niebity, przerdzewiały.
Niebity.
A kolejny samochód, w którym jak widzicie mnóstwo części zamiennych. Lampy, przewody, linki. Nawet koło się zapasowe znalazło. Ale no, stan tak jest bardzo, bardzo daleki od ideału. Tu mamy możliwość, że tak powiem, wsadzenia głowy, ale szczerze mówiąc, jak patrzę we wnętrze, co się tam dzieje, to odechciewa mi się. Troszkę niżej, poza widokiem, szczerze mówiąc, mamy tego oto pana postawionego na boku, rzeczywiście, aby ktoś spróbował przy nim coś robić. O, kurde, powiem wam, zapach, który się stąd wydobywa, nie jest dobry. Chwileczkę, czy ja tu widzę 2280 km na tym liczniku? Pytanie, czy to jest licznik z tego auta, czy z innego. Ale bardzo wątpię, że to miało 2000 nieco ponad przebiegu. No, stan tragiczny. Natomiast słuchajcie, <laughs> po drugiej stronie taki oto pojazd, kosiarka jakaś, urządzenie do karczowania. Nie wiem, ale też wygląda na stare dosyć, powiem wam. Czegoś takiego to jeszcze chyba nie widziałem. Spójrzcie tylko, jak wyżarte jest tutaj to auto. Myśląc o tym zbrojeniu, które po prostu w nie wchodzi. Nie, jest to, powiem wam, tragedia. Wszystko to już się nie nadaje do renowacji. Kolejny Scorpio z niedomkniętym bagażnikiem. Przepraszam, to nie jest bagażnik, to jest klapa bagażnika nałożona na drugą klapę. Ok, czyli część zamienna gotowa do wymiany, która no niestety wygląda na to, że nigdy nie nastąpi. Kolejny model, do którego możemy zerknąć. Nie wszystkie są otwarte. No i jak sami widzicie, no co tu dużo mówić. Powiem wam tylko tyle, że wilgoć robi swoje. Nie mówiąc o tym, że pewnie wszystko tutaj, oprócz tego, że rdzewieje, zostało także wyżarte przez jakieś kuny i lub inne zwierzęta. Julia, nie wiem, czy zauważyłeś tutaj taki mały szczegół, ale tutaj jest zrobiony prowizoryczny kanał do naprawy tych aut. Słucham? Tak? Okej. Kotki są spoko, ale patrzymy teraz na urbex. Słuchajcie, no kanał zrobiony całkiem nieźle, szczerze mówiąc. Porządne skały, są schodki, zadaszenie jakieś jest, bo jest. No ale niestety, no, nie przekłada się to oczywiście na żadne efekty.
Szkoda tych aut, co?
Bardzo szkoda, patrząc na to wszystko. No przede wszystkim na te zaprzepaszczone marzenia właściciela.
No.
Ja bym bardzo chętnie z nim porozmawiał, ale nie chcę
Znaczy po wypadku z tego, co wyczytaliśmy, w ogóle pan ma problemy z wymową i poruszaniem się, więc...
z wymową. Nie chcę mu się też narzucać w żaden sposób.
No tak, poza tym, no powiedzmy, był tu potencjał, ale ten wypadek, który miał miejsce 16 lat temu, dobrze pamiętam?
No już trochę temu, w 2006 chyba.
Tak, no to zaprzepaścił to wszystko, no i niestety te wszystkie pojazdy, no po prostu czeka koniec.
No.
Smutny, bo zamienią się po prostu w rdzę i rozłożą się. Tak to wygląda.
Dokładnie.
Szkoda.
My będziemy się pewnie zbierać.
Tak, będziemy się zbierać, więc no tutaj po prostu kończymy. Jan poszedł już oczywiście <laughs> przed nami.
Przodem.
A my się także z wami żegnamy. Do zobaczenia w następnej wyprawie.